Yeah.
Okej.
Gurken.
O kurczę.
Potato salad.
O Boże, ja myślałam, mogłam wziąć same ogórki.
Ile sałatek, ty. <laughs> Mycha będzie królikiem zaraz. Będzie wpierdalać zaraz wszystko.
Dwa sznycle idą.
O Boże. Jest, jest. Pokażę mi, for me.
Beef? Beef? And
Beef?
And beef. This is the beef.
To jest beef?
No, no, this is
this is the beef.
Okej, okej.
Bo zamienimy się. Excuse me, can we order one beer more, one more beer?
large.
Large, large, and then vodka,
And again one.
Okay. One this and one large beer.
Yes, i ten. I please jeszcze popita.
and then this.
Thank you. <laughs> Dobra.
Zamienimy się, Mycha, to jest mój.
Ja pierdolę, to takie podgląd jest fuj, ty. Co?
To jest mój.
Skąd wiesz?
Bo pan powiedział, że to jest
Jest podpisany? Jedzenie mi zabierasz? <laughs> Ja nie wiem, co mam robić, ty. Tu jest tak. Mycha, poczekaj chwilę. Tu są ogórki.
głodny.
Co to jest?
Jakaś sałatka.
Jakaś sałatka. Pozdrawiam Magdę. Słuchajcie dalej. To jest jakaś cebula. Dobra. Dobry cel.
Mega.
Ciekawe, czy ziemniaki są tego solą. Dlaczego jest jedno purę?
Tu masz ziemniaki. Ziemniaki masz.
O kurwa, też posmakuję.
Ale dobre. Próbowałam.
Patrz, jakie słone! Jakie słone, mówiłem ci? Tam jest mleko, masło i sól. Mówiłem ci, to jest mycha.
Ale sałat mogłam wziąć dwa razy to.
Ja pierdolę. Ja nie wiem, czy to jest takie dobre, czy jestem taki głodny. Co piszą kik?
Smacznego. Dziękujemy.
No. No też takie robisz. Takie robisz? Ja pierdolę. Dziękujemy za smacznego.
No.
Co? Ubrudziłaś się? Nie ucz się ode mnie, nie kradnij mi kontentu. <laughs> Żartuję, mycha. Rzeczy smacznego. Ty. Petarda. Dlaczego świnia? Normalnie jem. Po co mi ta cytryna?
Żebyś zrobił.
Sznycle to będą się śniły teraz. Mogę twojego? Mogę twojego spróbować?
Aha.
You like it? Everything fine?
Very, very good.
Yes?
Yes, very good, yeah.
Perfect. Perfect.
Pokaż. Testuję.
Masz. Co na knapów ty? Aha. Twój lepszy.
Mogę swojego?
A no, a co tego?
Lepszy. No. <laughs>
<laughs>
Dogadani, dogadani.
Walka o jedzenie, kto pierwszy, ten lepszy. Czasami w życiu jest taki moment, że nieważne, czy to twoja druga połówka na całe życie, czy nie, ale czasami trzeba walczyć o swoje, czyli o jedzenie. To jest ten moment. Trzeba wyłączyć, kurwa, jak się mówi, hamulce, uczucia i walczyć o swoje. Nie chcę pieniędzy od TikToka, nie wysyłajcie mi, kochani, zostawcie sobie. Nie wysyłajcie nam prezentów, okej? To ktoś pisze wysyłać. Zamknij dupę i mi wpłacać kasę. Spierdalaj z mojego kanału. Moderatorzy, banujcie, jak ktoś pisze wpłacać. Ja nic nie chcę. Nie chcę od widzów TikToka, zostawcie sobie. My, rodzinka, nie trzeba różyczek wysyłać, dziękuję. To zobacz, nowy styl.
Jezu, się zaśmiałam.
No, głośno. Ale góralka. Skąd pochodzisz?
Z gór.
No, tak myślałem. To na to śmiechu.
Dzięki, Weronika, za info.
<clears throat>
No, salad miałeś mieć, a jesz.
Ale ja powiedziałem, że będę podpieprzał jej, ale ja nie zamówiłem. Ja pierdolę.
Dzięki, sushi, za podpowiedź.
Takiego bąka pierdolę, a nie za mnie siedzi. Ale się przestraszyłem. Pierwszy raz mi było wstyd, że pierdolę.
O jest.
So, this is now different Stara Jabuka.
O, again, yes, yes.
Old
O,
O!
apple, yes?
different.
Jest procent? Dużo procent?
More procent?
Strong?
Strong?
Of course strong.
O!
Of course strong.
Thank you.
So,
Okay.
Okay.
but if you want real strong, you have to try Serbian rakia.
Okay.
Serbian rakia.
Serbian rakia. This is strong, my friend. This is strong.
Serbia rakia.
Okay, one, ale takie small.
Sorry?
One small
One, yes.
We don't have it here.
Serbian.
We don't have it here. We don't have it here.
A where I can buy? Where?
In other restaurants, a lot of other restaurants have it, yes.
Aha, bar.
A lot of
Ah, okay.
Okay, thank you.
other Serbian rakia.
Rakia, jak? Serbia.
Remember it?
Serbia.
Rakia.
Okay.
Rakia, very good.
Okay, thank you. No.
Piłeś rakiję.
Co?
Piłeś rakiję.
No ale kurde inną piłem rakiję. A to będzie rakija jeszcze inna.
Ale petarda jedzenie, myka. Takie luźne, fajne.
Ale za mało ziemniaków.
To też ziemniaki.
Nie jadłam od 11, sorry.
Zobaczcie latarkę.
Picture, bardziej chcę zrobić, picture.
A picture, to telefon ten myka. Moment, moment. This phone, okay?
This one, yes.
Yes, bo this TikTok, tam jest Kick.
This is TikTok, yes.
Chodź, no.
Beer schowamy, no alkohol. O Jezus Maria.
Beautiful, beautiful.
Wyciągnąłem brzuch. Dziękuję, jest?
So, you're welcome.
Thank you.
Bitte schön.
Thank you.
You're welcome, sir.
Dankeschön. Ma szat? Ja pierdolę, jakie dymy. O Jezu. Mamy foto.
O Jezu, dobra, już nie jem szybko, widzicie?
Ja też szybko jadłem, ale też szybko jadłem.
Dobra. Przepraszam, byłam głodna.
Ej, ej. Masz się przepraszać. To nie alkohol, nie zgłaszajcie. TikTok, to nie alkohol. Ten znowu je. Ja pierdolę, ostatnio jadłem o 11, ty kurwa, co ciebie stara nie karmi? Wow, deser jeszcze, oh my god. <laughs>
Ale dobry.
Our kitchen is closing, you know, that's why you get it now, yes.
A, okej, okej.
That's why you're
Thank you, co powiedział?
Thank you.
Kuchnia, a, kitchen close.
Zamknięta.
Ty, czaicie? Deser przyszedł.
Pozdrawiamy Ernest, swoją żonę i córkę i ciebie, Ernest.
Dobrze, kochani, słuchajcie. Chcecie patrzeć na Natalkę? Ciśniecie mnie jak świni? Słuchajcie, wracamy do 10 tysięcy widzów na platformie Kick, Daniel Magical. Wystarczy Google wpisać, za darmo nas możecie oglądać na telefonach. Może tam się do nas przekonacie, może będziecie milsi. Zapraszamy na Kika. Do zobaczenia. A tak to wygląda. Mycha, smacznego. Do zobaczenia TikTok na Kiku, cześć. Kik Daniel Magical kanał. My chyba mamy jeszcze desery, nie? Dobra.
Wiem.
Wróciłem, widzowie. Wróciłem. Siema. Zdrowe odżywianie na noc. A jak? Tylko na noc zdrowe odżywianie.
Nie jedliśmy cały dzień.
No to można wziąć na wynos, nie?
No.
O kurwa. Wróciłem.
<laughs> Jak mycha? Deser teraz. Taki, a wiecie co wam powiem szczerze? Szczerze? To jest polski obiad naszych rodziców i babci. Taki zajebisty, polski, normalny obiad.
Kotlet schabowy. No, kotlet schabowy.
Poważnie. 10 na 10.
Ja też ci robiłam dobre kotleciki.
Kurwa. Nowe Nike ubrudziłem. Są pierwsze ofiary. Klasyka, tak jest, klasyka jest najlepsza. A nie jakieś kurwa McDonaldy.
Ich fand Zürich angenehmer.
My nie krzyczymy. Kamera jest daleko, tu ludzie są daleko. Ty, włożyłem rękę tu do seru.
Als noch kleiner ist und so.
Możesz pokazać tam obok siebie?
Hier stand man nur davor. Wir waren da vorne, wie gesagt, auf der Seite Richtung oder draußen, da waren wir drin, da waren wir Ziegelmüller. Wie gesagt, wir haben ja den Silvesterlauf gemacht.
O, wszedł jakiś uląk. Wstyd za was, a tam chuj kropki się zrobił, wiesz. Wstyd za was. O Boże, to podaj mi swoje imię, nazwisko, podaj mi swoją twarz, wyślij. Będę chodził tutaj z twoim obrazkiem, zdjęciem. Będę miał takie zdjęcie, położę, jak pani wstyd jest za mnie, położę tutaj pani zdjęcie z pani ryjem, z pani imieniem i nazwiskiem. Będę mówił, ty, wstyd jest za mnie. Kobieta, że kurwa nawet nie znam, odpierdol się ode mnie, ty, wyjdź stąd.
Super, das was Essen, das was Trinken. Ja, wir haben irgendwie, keine Ahnung, ein paar Wochen organisiert in Wien. Na, über unsere Freunde. Unsere Freunde sind Wiener. Die haben irgendwie was. Nein, Schmarrn. Wir haben bei der Schwiegermutter vom
Wstyd robicie Polakom za granicą. To kurwa jedź to naprawić, odwrócić karty, jak to się mówi.
Das war okay.
Gadamy z kelnerami, z ludźmi, wszyscy fajnie nas tutaj przyjęli w ogóle. Wszędzie. Polaki co mają być? Jakieś kurde sztywniaki? Ma być, Polska jest piękna, ludzie są zajebiści.
Dzięki, ma.
Nie damy się. Sznycel. Pewnie, że smakuje, ale chyba na pewno będzie brać, nie?
No.
Aj.
Nie dać dwa pióry.
A to też.
To nie jest pióre.
Ja pierdolę.
O.
Dobra, masz jeszcze.
Nie chcę,
Chcesz na pewno?
nie.
<laughs> Ten wzrok prawie się udusiłam, jak wzięłam to puree do ust.
Zadowolę się sznyclem. <laughs>
To jest taki głodny wzrok, takie oczy.
No.
Mycha.
Twoje ziemniaki to moje. Moje no. Nie, na ty była głodna, też cały dzień nie jadła.
Głodna była, po prostu szybko zjadła. <laughs>
<clears throat> Czyli to bierzemy na outside, nie?
No, wygrzebie te pióry.
Reni potrzebuję.
Stacja.
A to później.
O.
O kurwa.
Daj, wytrę ci widelec do deseru.
Czego nie dojadłaś?
Bo już się najadłam. Daj, obliż widelec twój.
Nóż.
Obliż twój widelec. Obliż go.
No fuj. No i co?
No, wsadź do ust. Wytrę ci go do deseru.
Po co? Aha! Chciałem taki challenge.
<laughs>
Czy jestem posłuszny?
Nie, do deseru. Ogórki zjedzone. Pire zjedzone. Wszystko to jest czyste talerze. Dobra, ja myślę, że to będzie kapusta taka, wiesz.
Do góry to, no.
No to deser.
Bateria pada. 30%. Ej. Kurwa, ciekawe ile zapłacim. Tu będzie grubo coś czuję. Jak strzelacie? Ja myślę, że tu pójdzie 150 euro, a wy? A ty?
Tuba.
Nie okłada się talerzy. Tam. Co, dobre? My, to między nogi. Daj, palce wyjmę. Kurwa, do kotleta mi wleciało. Z włosem jeszcze.
Ty włos.
Fuj.
Ja pierdolę, mycha. Przebiłaś mnie.
Mycha, to było przez przypadek.
Do buzi się wkłada białe. Uczyłem cię, kurwa. Białe do buzi, czarny szyby.
To było przez przypadek.
Excuse me. Box one for this? Yes. And good.
You like it?
Yes.
Yes, mega finish, thank you.
Everything is fine? Yes, great, okay.
Everything was good, thank you.
Great.
Okay.
Mycha, jakie dobre.
Dobra, wasze zdrowie, widzowie. Serducha na czacie. Po tym jak o język pali. Mysza.
So,
Mhm.
to you.
A.
This I can take, yes?
Yes, finish, yes. I co mam z tym zrobić?
Smakować ze sznycla.
Jedzenie wkładam w papier, tak? Dobrze rozumiem? Serio? Open? Na pewno?
No Boże, wszystko czekoladą ujebałeś.
Czym? Co?
Czekoladą!
<laughs> Don't worry, be happy. O kurwa. <laughs> Deser mnie pokonał. <laughs> Deser mnie pokonał. Ja pierdolę. Jak ja to zrobiłem? Czarny. Nie śmiej się ze mnie. O kurwa, wszystko ujebałem, cały obrót. Menu cały ujebałem. Ale to torba. <laughs> Ja pierdolę. Weź właś tam, kurwa, schabowy. Sznycel mnie załatwił. Weź, położyć to. Cicho. Kurwa mać. Połóż to tu.
To mój widelec. Ale jedz, bo nie masz swojego.
Mało słodkie.
Ty dodajesz tu tego szczypiorku przez twój widelec.
Dobrze, że zamykają.